Cześć, dzień dobry. Ty byś chciał nazwać Ptyś dziewczynki? Ja tylko muszę sprawdzić, wiesz, czy Ptysia nie miałam. Coś mi się wydaje, że miałam. Ptysia i Balbinkę. Już dawno, ale nie pamiętam dokładnie. No i co, dziewczynka mi się nie pokaże wciąż? Gdzie ona jest? Chodź, Minkuś, chodź do mnie. Chodź, ty jesteś podobno miziaczek. No to jest na pewno miziaczek. Fajne kocisko, fajny, wielki. Pasuje do niego Ptyś. No nawet jak było, to chyba zostawimy. Tak? A ty, kochanie? Ptyś, tak. Ptyś, no tak. Jesteś taki Ptyś, ale jak nie wiem, zaraz damy wam jedzonko, to może więcej kotków przyjdzie do mnie, tak? Chodź, kochanie. Chodź do mnie. Chodź, malutki, chodź. No piękny. Śliczny. Taki kochany koteczek, tak? Tak. No śliczny, chodź. No chodź. Chodź, pogłaskamy. Ładny koteczek. Milutki bardzo. Taki buraszek zwykły. Taki trochę kotka jakiś fajny. Coś ma fajnego w piechaczku. No. Chcesz swojej siostrzyczkę powiedz, że nie ma się co bać. To będzie fajnie, tak. O, widzę, że korzystacie. Ciotki mi nagrały. Bardzo się z tego cieszę, bardzo. Cześć, Niuńku, hej. Jak ty się będziesz nazywał? Jeszcze nie wiemy, tak? Tu jest Ptyś. To nie jest twój braciszek, to jest jakiś kolega. Wielki, piękny, w typie Karola. Natomiast to jest Ptyś. Ptysiulku, Boże, to jest, jeszcze nie wiem kto. Cześć, cześć, maluśku. Cześć, kochanie. On jest słodziaczek, bardzo miły kotek. A nie wiem, gdzie jest ich siostrzyczka. A tutaj, kochani, możecie obejrzeć sobie zabawy koteczków, całej trójki. Nie wiem, jak ich nazwać, wczasowiczów. No nie wiem, w każdym razie tylko Ptyś ma na razie imię i tylko na tych filmach możecie zobaczyć dziewczynkę. To jest ta z dużą ilością białego. Kiedy przychodzę do kociego pokoju, to ona się chowa, a ja jeszcze nie postanowiłam, że będę ją na siłę wyciągać. <clears throat> Fajna jest kiciunia, ładna.
No jest bardziej płochliwa. Nie mam pojęcia, czy jest dzika, czy nie. O, jaka fajna koteczka. Upasione są, jak nie wiem co. Film jest przyspieszony 2 razy, więc wszystko dzieje się szybciej, żebyście mogli więcej w krótszym czasie zobaczyć. No cóż, mówi się, że nie ma zwykłych kotów, ale no te są chyba zwykłe, prawda? Moje serce jeszcze tęskni za Agatką. Sama jestem ciekawa, co tutaj się między nami wydarzy. No i bardzo jestem ciekawa, czy ktoś z Was będzie reflektował na takiego zwykłego kotka. Zapraszam, jeśli tylko ktoś z Was dojrzeje, bardzo serdecznie zapraszam. Profesor Miodek, Ptyś i dwójka kociaków, czyli bury chłopczyk i białobura dziewczynka czekają. Wszystkie kotki są młodziutkie, mają 6, 7, 8 miesięcy. No i przymierzam się do zrobienia im krzywdy, <laughs> czyli do zaprowadzenia ich do weta w celu ucięcia tego i owego. Także zapraszam wszystkich chętnych, żeby już się przymierzali. Przymierzali swoje serca do któregoś z nich, może akurat pasuje. Buziaki, dzięki za oglądanie. Pa, pa.